No. Piękny spacer. Piękna ścieżka spacerowa. Jak ci się podoba, Gotek?
No nie podabrałem tygodniowy urlop z mojej firmy, żeby zapierdalać teraz na piechotę. Zażądam zwrotu pieniędzy.
Ale podoba ci się czy nie, bo <laughs> to nie wynika z wypowiedzi.
Nie tak było w umowie. Zupełnie obiecywaliście co innego. Miały być jakieś...
Kaniony, no i jest.
Skąd ja miałem wiedzieć, że to jest kanion? Kanion to się jedzie samochodem. Gdzie jest samochód?
No, odjechał.
Gdzie są ludzie?
<laughs> Gdzie są te stada turystów? Autokary z klimatyzacją i drinki z palemką.
A gdzie ja mam all inclusive? Miał być all inclusive, miała być lodówka. W tej lodówce miały być drinki. Wszystko miałem mieć w all inclusive. Dlaczego ja w ogóle muszę wychodzić z hotelu? Tydzień urlopu zmarnowany. Tydzień urlopu. Następny w przyszłym roku dopiero. Poczekajcie na mnie, muszę kupić magnesy.
Gdzie ty chcesz tu kupić magnesy?
No jak to gdzie, popatrz. Myślę, że się będzie trzymał lodówki?
Tada! Dla wszystkich, którzy kolekcjonują magnesy, a nie piękne wspomnienia.
Tak, zostawiam.